Lechia od początku zdominowała Ślęzę. Prowadzenie mogła objąć już w trzynastej minucie, kiedy sędzia podyktował rzut karny po faulu na Wiktorze Nachrebeckim. Przemysław Bargiel chciał z jedenastu metrów umieścić piłkę pod poprzeczką, ale strzelił za wysoko. dziesięć minut później było już jednak jeden do zera, a wynik otworzył Kacper Bieńkowski, pokonując własnego bramkarza. Lechia naciskała coraz bardziej i na przerwę schodziła, prowadząc trzy do zera. W czterdziestej piątej minucie na listę strzelców wpisał się Bartosz Rutkowski, a w trzeciej minucie doliczonego czasu gry Kuba Lizakowski efektownym szczupakiem zamknął pierwszą połowę.
My mamy założenie, że jeżeli strzelimy jedną bramkę, no to chcemy iść po drugą, trzecią, bo taki jest nasz, nasze D N A i taki jest nasz styl gry, więc ja byłem przekonany, że do przerwy jeszcze, jeszcze ukujemy.
Po przerwie obraz gry niewiele się zmienił. Na boisku wciąż rządziła Lechia. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie na cztery do zera podwyższył Filip Szczotko, natomiast dziesięć minut później wynik spotkania ustalił Jakub Kołodenny. Ślęza przez cały mecz nie potrafiła oddać celnego strzału, nawet w takiej sytuacji.
Trzeba się nad tym pochylić, czy niektórzy rzeczywiście nadają się na ten poziom rozgrywkowy, czy, czy może jednak klasa okręgowa byłaby, patrząc na dzisiejszy występ, to takie wnioski się nasuwają.
Myślę, że głównym problemem dla Ślęzy była nasza intensywność i, i ta praca w obronie. I to działało, więc duży szacun za to.
Za tydzień Lechia zmierzy się na wyjeździe z Cariną Gubin.